Czwarta kategoria, zdecydowanie moja ulubiona, to zaskakujące kanały, czyli takie, które wyróżniają się wśród wielu podobnych. Tutaj warto wymienić czterech twórców. Iwonę Blecharczyk, znaną również jako Trucking Girl, która jest kierowcą ciężarówki i pokazuje nam świat właśnie z perspektywy wysokiej kabiny. Przy okazji zdradzając całkiem sporo sekretów pracy zawodowego kierowcy. mister Tripper, który specjalizuje się w odwiedzaniu wyjątkowo niebezpiecznych miejsc na całym świecie. Wojciech Siryk, który przemierza świat, szukając najbogatszych miejsc na świecie, zarówno pod względem gospodarki, społeczeństwa i historii. Wprawdzie kanał ten ostatnio nie jest aktywny, ale warto zerknąć na starsze filmy. No i na koniec Wyprawy Leona, czyli kanał, który publikuje filmy z wypadów do sztolni, kopalń i jaskiń. Mam dla Ciebie jeszcze jeden bonusowy kanał z tej kategorii. Autostopem na koniec świata to kanał podróżniczy o surowym, survivalowym charakterze. Autor nie boi się trudnych tematów i trudnych warunków. Możemy oglądać, jak nocuje przy trasie pod namiotem w bardzo nieprzystępnych miejscach. Uwagę zasługuje dość ekstremalna, mając na uwadze aktualną sytuację, seria nieoczywistych vlogów z Rosji. Zresztą zobacz sam.
Wydarzyła się sytuacja dość nietypowa. Otóż wyszedłem z knajpy, przeszedłem raptem kilkaset metrów, kiedy moją uwagę zwróciła dość specyficzna terenówka, której to napisów na boku nie zdążyłem rozszyfrować. Ja obróciłem się za nią, a chłopaki spojrzeli na mnie. Chwilę później o, owe auto zajechało mi drogę, zostałem wciągnięty do środka i trafiłem na przesłuchanie do Rosgwardii, do siedziby Ministerstwa Spraw Wewnętrznych.
Cały film zobaczysz na moim kanale. Jeśli Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić suba.